Hej. Ciężko mi będzie nagrać ten film. Bardzo ciężko. Wydaje mi się, że będzie to najcięższy film, jaki nagram. Ale jeżeli się uda, to będzie to też, mam nadzieję, najważniejszy film, jaki w życiu nagram. Więc chyba warto. Bo mm, film ten będzie o uczuciach, a w zasadzie o jednym konkretnym uczuciu. Mm, I ciężko jest, przynajmniej mi, myślę, że też wielu osobom, mówić o uczuciach, szczególnie o tym. Dodatkowo nagrywając film mówię również do osób obcych. Jest to bardzo szczery film, więc na tym polega ta trudność. Bardzo długo planowałem ten film i nie mam pewności, czy jestem gotowy na nagranie go, czy powinienem jeszcze poczekać, ale wydaje mi się, że nigdy nie będę pewny, czy jestem gotowy, a czas leci, więc chociaż spróbuję tym razem go nagrać. Mam kilka przemyśleń na temat właśnie tego uczucia i chciałem się nimi podzielić z resztą świata, a przynajmniej z ludźmi, którzy obejrzą ten film. I to uczucie, o którym chciałem dzisiaj porozmawiać, o którym chciałbym poprowadzić dzisiaj monolog. Z jednej strony wydaje mi się, że jest najbardziej spopularyzowanym uczuciem przez media, najbardziej komercyjnym, jeżeli można tak to nazwać, na pewno najbardziej filmowym uczuciem. Ale z drugiej strony jest to uczucie najbardziej intymne, prywatne, naturalne. Wydaje mi się, że najtrudniejsze i według mnie najważniejsze, jakie jest. I mowa oczywiście tutaj o miłości. Wydaje mi się, że to właśnie na tym uczuciu, na miłości, bazuje największa ilość problemów ludzkich. I wydaje mi się, że nie ma potrzeby tłumaczyć, czym jest miłość, bo większość z nas, jak nie każdy, on doświadcza tej miłości od pierwszych chwil swojego życia. I początkowo dostajemy tą miłość od rodziców, rodzeństwa, dziadków czy wujków, od wszystkich naszych bliskich. Z czasem jednak przychodzi nam naturalne dawanie tej miłości naszym bliskim. I uważam to za piękne, ale dlaczego jest to takie ważne, to przejdziemy do tego później. Bo pomimo tego, że doświadczamy miłości przez całe nasze życie, od najmłodszych lat, odkąd w zasadzie odkąd kiedy tylko pamiętamy, to bardzo ciężko ludziom jest poczuć miłość do, w cudzysłów, obcych osób. Obcej mam na myśli osoby, która nie jest z naszej rodziny. I nie mówię tutaj o namiętności czy sympatii, bo wydaje mi się, że to ludziom przychodzi bardzo łatwo. Mówię tutaj o takim szczerym przyznaniu się przed sobą samym, a najlepiej przed również tą obcą osobą, znowu obcą w cudzysłów, że się tą osobę kocha. I skoro ludziom, którzy doświadczają właśnie miłości od pierwszych chwil swojego życia, ciężko jest nawiązać taką relację z osobą spoza jej rodziny, to jak można się dziwić ludziom, którym zabrakło tej miłości w młodości? Oni mają jeszcze większe problemy z nawiązaniem takiej relacji i niektórych to dziwi. A wydaje mi się, że to jest naturalne. I wydaje mi się, że sedno problemu, problemu, sedno tego problemu, że ciężko nam jest nawiązać taką relację, leży w tym, że za młodości przychodziło to nam naturalnie, tak, że nie mieliśmy wyboru. I to jest piękne, że po prostu do bliskich osób czujemy to mimo wszystko i nie mamy jakby wyboru. To jest piękne. A gdy przychodzi nam właśnie wejść w związek z osobą e, spoza naszej rodziny, e, to mamy uczucie wyboru. I de facto mamy wybór. E, I myślę, że to na tym polega ta trudność, że wcześniej go nigdy nie mieliśmy, a teraz możemy wybrać, kogo będziemy kochać. I ten wybór nigdy nie jest taki po prostu. Zawsze skierowany innymi uczuciami, takimi jak sympatia czy, czy cokolwiek innego, ale zawsze jest to wybór i my, wydaje mi się, że właśnie to jest ta trudność, że czujemy, że to jest wybór. I teraz na chwilę odbiegnę od tematu, bo są ludzie, którzy są z kimś w związku, mimo tego, że tej osoby nie kochają. Są też tacy, którzy w ogóle nie wierzą w miłość. Okej. Okay. Ale wydaje mi się, że dobrze obrazuje to pewna piosenka, w zasadzie dwa wersy z tej piosenki, nagranej po raz pierwszy chyba przez mm, Reginę Spektor w dwa tysiące szóstym roku, ale nie jestem pewny. Ja znam tą piosenkę poprzez innego wykonawcę, poprzez Chipa Taylora, a piosenka nosi tytuł On the Radio. Są tam takie dwa wersy. You take the things you like and you try to love the things you took. Co w wolnym tłumaczeniu oznacza: zbierasz to, co lubisz i starasz się pokochać to, co zebrałeś. I teraz, żebyśmy się źle nie zrozumieli, bo według mnie nie ma nic złego, jeżeli chodzi o próbę pokochania kogoś, o próbę wejścia w taką relację. I nawet jest to piękne, ale bywa bolesne. Tyle, że świat bywa bolesny, życie bywa bolesne i tego nigdy nie unikniemy. Bo wydaje mi się, że właśnie wynika to z pewnego niezrozumienia, bo prawdziwa miłość to nie jest relacja z osobą, którą się tylko lubi. Nawet bardzo. Bo, bo można kogoś lubić za jego zalety, za to, jak, jak jest fajny, ale można nienawidzić jego wad. A wydaje mi się, że w miłości chodzi o to, żeby lubić kogoś za jego zalety, ale kochać jego wady. I brzmi to jak nonsens, ale ja wiem, ale zaraz to wytłumaczę, bo faktycznie trochę, trochę zamieszałem i zaraz wytłumaczę, o co mi dokładnie chodzi.
Żeby lepiej to zrozumieć, chciałbym przytoczyć pewną um, historię, gdzie ja jestem głównym bohaterem. E, otóż kiedyś, gdy byłem jeszcze w podstawówce, mm, miałem bardzo dobrą przyjaciółkę, z którą niestety teraz już y, za bardzo nie utrzymuję kontaktów. I właśnie z tą przyjaciółką często rozmawiałem na temat y, spraw sercowych, że tak powiem. No jak się jest w podstawówce, to wiadomo, jak to wygląda, no ale traktuje się to wtedy bardzo poważnie i tak dalej. Mm. I rozmawiałem z nią, pamiętam, o takiej pewnej dziewczynie, która mi się podobała, w której byłem zakochany. I pewnego dnia, gdy właśnie z nią rozmawiałem, ona z takim wyrzutem już w zasadzie powiedziała mi, że jak ty możesz być w niej zakochany, czy parafrazuję oczywiście, jak ja mogę być w niej zakochany, przecież ja z nią prawie w ogóle nie rozmawiam, bo tak było faktycznie, że mało rozmawialiśmy. I zapytała mnie wtedy, pamiętam, za co ty ją w ogóle kochasz? To to mi zapadło w pamięci. I wtedy chyba jej nic nie odpowiedziałem, tak mi się wydaje. Ale dotarło do mnie coś, wydaje mi się, że kilka lat później, nie jestem pewny, jakiś czas na pewno, ale wydaje mi się, że to było kilka lat, gdy w głowie przypomniała mi się ta rozmowa, ta cała sytuacja i jakimś cudem przypomniały mi się pewne słowa. Nie wiem, gdzie usłyszałem, nie wiem skąd, skąd je wziąłem. Na pewno je gdzieś usłyszałem, ale nie wiem gdzie, niestety. A słowa te to... Nie kocha się kogoś za coś, ale pomimo wszystko. I żałowałem bardzo, że jej tego wtedy nie powiedziałem. I wydaje mi się właśnie, że to jest ta prawdziwa miłość, jak to ludzie lubią nazywać. I wracając do tego, co wam wcześniej mówiłem, yy, wydaje mi się, że drugą osobę nie możemy kochać za to, co w niej lubimy. Chociaż na pewno też, ale przede wszystkim musimy ją kochać pomimo tego, czego w niej nie lubimy. Dlatego powiedziałem tak kolokwialnie, że kochać jej wady. Z tym was dzisiaj chciałem zostawić. Przekazałem wam to, co leżało mi na sercu już od dawno, dawien dawna. Nie wiem, czy ten film wyszedł, czy nie. Pewnie dowiem się za jakiś czas, jak go zacznę montować. I na koniec tylko wspomnę, yy, przypomnę jeszcze raz, że <clears throat> wszystko to, co mówiłem w tym filmie, to są tylko i wyłącznie moje przemyślenia i każdy z was na pewno ma troszkę odmienne, trochę inne i ma takie prawo. Więc nie traktujcie tego filmu jako prawdę objawioną. Tak czy siak, dziękuję wam bardzo i mam nadzieję, że do zobaczenia. Cześć.